Tumatku. No nie wierzę! W przeciwieństwie do większości wymienianych tu języków, w masajskim występują słowa, które jesteśmy w stanie rozróżnić i coś o nich nawet powiedzieć. Jumbo. Bambo. Stanowi jakiegoś rodzaju przywitanie, ale trudno powiedzieć, co znaczy bambuko tu bambuko. Hmm, bambuku tu bambuko. Spodziewam się, że to dość złożony komunikat, bo nie przychodzi mi na myśl żadne jedno- czy dwuwyrazowe zdanie, które można by w tej sytuacji powiedzieć. A to sugerowałoby pewną, choć niecałkowitą syntetyczność języka. Ale to tylko taki strzał. Mamy też nieco ciężki do zrozumienia z racji kiepskiej dykcji komunikat wodza. Prawdopodobnie używana jest tam forma rozkazująca. Zawiera około 5 wyrazów, 8 sylab, coś koło 15 głosek. Zatem jeśli wódz nie nakazywał pojedynczej czynności, na przykład idźcie, róbcie, to poszczególne słowa musiały zawierać więcej niż jedną informację gramatyczną. Co, jeśli wszystkie te założenia są poprawne, Działa na korzyść tezy o syntetyczności i nieco bardziej rozbudowanej fleksji tego języka. Hipotetyczne orzeczenie tego zdania zawiera zapewne jednocześnie cząstkę oznaczającą tryb rozkazujący, liczbę i osobę, może także czas, stronę i inne kategorie gramatyczne. Gdyby do oznaczenia każdej z nich służyło nam oddzielne słowo, Raczej zabrakłoby nam na nie miejsca w tak krótkim komunikacie. Idąc dalej. Słyszymy jeszcze wykrzyknienie kukula. Kukula, kukula, kukula! Które może służyć do pośpieszania podwładnych wodza po wydanym wcześniej rozkazie. Mi nic innego za bardzo nie przychodzi na myśl. Oprócz tego słyszymy jeszcze coś na kształt triumfalnych śpiewów. Raczej trudnych do analizy, a być może nawet nieposiadających znaczenia. Ciekawe jest też używanie przez w głoski M przed niektórymi słowami. Być to wszak, że ten, co schaczczy wyjść i się wydzielać. Ola bonga nich nie Rafifi. Szamon Rafifiku mit racja. To być mkret. Wielka to zaszczyt dla wioska Masajow Kura Głościć gościć znowu wielkim gry! Także jego pies też. Zważywszy, że te słowa to były kret i pies, a więc określające osoby darzone przez Masajajów szacunkiem, możliwe, że jest to rodzaj honoryfikatu. Okej, okay, przyjrzyjmy się jeszcze jego ewolucji. Masajaje byli chyba długo odizolowani od reszty świata i może nawet do czasów Amon Kretesa nie mieli żadnej styczności z Kretonami, którzy przywieźli ze sobą język uniwersalny. Jest zatem możliwe, że Masajajski jest bezpośrednią ewolucją jakiegoś języka prehistorycznego. Ciężko powiedzieć, czy tego zreksie się i wehikuł czasu. A więc gdyby na Ziemi nie pojawił się język uniwersalny, wszyscy mówiliby tu właśnie w Masajajskim, lub jakiejś jego odmianie. Posłuchajmy jeszcze raz wszystkich jego przykładów. Dżembo! Bwana bwupania! Kuku się rozwarł był! Ty być ten kret, ten prawidłowy! Hmm, bambokuku kuku, bambuko! Kukula, kukula, kukula! A, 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 a. Pingwejski zdaje się być prymitywny i nierozwinięty pod względem leksykalnym, no pod jakimkolwiek innym też nie za bardzo. Pingweje w swojej mowie wyrażają raczej emocje niż pojęcia i idee. Może występować w nim ten sam kasus co w chaochaskim, niesłyszane przez nas infra- albo ultra-dźwięki różniące podobne słowa, choć staje się temu przeczyć węższy niż u ludzi zakres wysokości słyszanych przez pingwiny. Ogólnie Ciężko cokolwiek o nim powiedzieć, bo łącznie słyszymy w nim nie więcej niż trzy zdania, jeśli w ogóle są to zdania. Powiem jeszcze tylko, że wykształcił się najpewniej niezależnie jako język grupy długo izolowanej od innych cywilizacji, i od razu przejdę do przykładów. Nic trudnego! No dalej, ptaszku! Śmiało! Z językiem szamolańskim mieliśmy bardzo obszerną styczność, ale mimo to pozostaje niełatwym przedmiotem rozważań lingwistycznych. Zdaje się korzystać z niewielkiej liczby głosek, może to być jednak tylko pozór. To, co tylnojęzykowy tylnojęzykowych fuj mówi Karimata Słusznie, w przyszłości mylą mi się te tylnojęzykowe kul. sugeruje, że mogą w szambolańskim występować głoski dla nas nierozróżnialne. Zdecydowanie ma rozbudowaną leksykę, bo w Reksiej krytyzacji dało się nim opisać tak skomplikowane pojęcie, jak przeszłość, średniowiecze czy wehikuł czasu. Nie doświadczamy w nim nawet zapożyczeń. Imiona Nostradamus czy Reksio Zupełnie nie przypominają uniwersalnych oryginałów. Szambolański może, podobnie jak hołchaski, semantycznie tłumaczyć nazwy własne, to znaczy zachowując dosłowne znaczenie tych imion lub słów, od których pochodzą, tak jak często ma to miejsce w tłumaczeniu np. imion chińskich. Wyjątkiem jest słowo pokoloko, a może samo Loko. Oznaczające lokomotywy. Prawdopodobnie więc szambolański zaczął przejmować nazwę obcego pochodzenia w chwili zetknięcia się z cywilizacją zachodu i jej osiągnięciami technicznymi. W XIX wieku to zetknięcie mogło jeszcze nie nastąpić, bądź nie zachodzić w tak szerokiej skali. Ciekawe jest jednak zachowanie, także we współczesności, dosłownego tłumaczenia imion. Ale wracając do leksyki, może tu znowu występować przypadek dźwięków o niesłyszalnych dla nas częstotliwościach, bo nawet przypuszczając tonalność tego języka i istnienie nierozróżnialnych dla nas głosek, trudno wyjaśnić różnorodność znaczeń zwykłego fuj. Może da się odróżnić fuj oznaczając coś w rodzaju jestem albo tutaj, które zdaje się mieć wymowę jakby zgodną z tonem wznoszącym. Od tego, co krzyczą goniący zwierzę Hanoi wyznawcy bakterii coli. Ale wyłapać cokolwiek, co mówi narrator w Reksie i Kretes w akcji? Szamolański na pewno jest niezwykle trudny, i Karimata, wbrew temu co mówi, miała małe szanse nauczyć się go w te kilka godzin, kiedy była więziona przez wyznawców bakterii coli.

Wstyd ci kretesie! O, ale co? O, powiedziałem, Ymoli to piękna kretonka. No to ci się jedna literka w ostatnim słowie pomyliła. Pierwsza i jedyna wzmianka o starokretońskim w głównej serii ma miejsce na końcu Reksie i Kapitan Nemo z Ust Kretiego Kretonena. Lumu? To brzmi jakoś tak starokretońska! Mimo to wcześniej mamy okazję usłyszeć kilka słów z tego języka i to nawet z tłumaczeniami. Słyszymy m.in. słowo MOLI o bardzo rozbudowanym znaczeniu. Moli, MOLI MOLI MOLI... Piękne imię, prawda? Ciekawe co to znaczy. Znaczy, ta, która wszystko widzi. Dzięki temu wiemy, że starokretoński miał znamiona języków o prymitywnej leksyce. Słowa były tam budowane z krótkich cząstek przekazujących poszczególne idee. W brzmieniu bardzo charakterystyczne są dla niego najwidoczniej długie samogłoski „u”, po których starokretańskie brzmienie nazwy Blumu rozpoznał Kreti Kretonen. Bardzo możliwe, że tego języka Kretoni używali jeszcze przed tym, jak dołączyli do jakiejś międzyplanetarnej społeczności i sami przyjęli język uniwersalny od innej kosmicznej cywilizacji. Dlatego brzmi on tak odmiennie. Szkoda, że do współczesności nie zachowało się nic oprócz kilku bardziej wyniosłych słów. Z braku zdań ciężko wywnioskować cokolwiek na temat jego gramatyki. W przygodach Reksia wspomniane mamy jeszcze dwa języki: indycki i chomicki. Z tego drugiego słyszymy nawet jedno słowo, którego pokrewna polszczyźnie fonetyka sugeruje, że jest to kolejny dialekt języka uniwersalnego. Ale co ja brezę? Wyłącz makaron, bo będzie krucho i będzie chmaro. To e, pochomicku oznacza, e, że e, dosłownie stan przepełnienia polików ziarnem łączony z jego pęcznieniem. Inaczej może być z indyckim, który przez Moli został podany jako przykład języka indoazjatyckiego i pomylony z szambolańskim. Brzmi trochę jak jakiś e, indoazjatycki. Może po prostu indycki. Nie, ale blisko. Jeśli nie było to wynikiem kompletnego braku wiedzy językoznawczej ze strony Krecicy. Indycki może być kolejnym efektem ewolucji języków przeduniwersalnych, podobnie jak masajajski, zapewne też szambolański oraz hałaski, i znacząco różnić się od mowy używanej przez większość postaci. I to generalnie wszystko, co mogę powiedzieć o występujących w Reksi językach. Czas zatem, aby zakończyć nasz mały przegląd. Mam nadzieję, że bawiliście się pysznie i odkryliście coś nowego w temacie filologii uniwersum Breksia. Ja ze swojej strony dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do podzielenia się w komentarzach własnymi przemyśleniami. Przy mikrofonie był jak zwykle kaczor dziennikarski, a te audycje mieliście możliwość wysłuchać w Polskim Centrum przy Utrexie. Na tę chwilę się z Wami żegnam, ale tylko do następnego razu. Do usłyszenia!